Witam wszystkich z tej strony Tula i tak dobrze widzicie, mam Don't Starve Together, a mam właśnie od osoby, która jest tutaj ze mną, jest Wilsonem od Dzeejziego.
Witam Was bardzo serdecznie, kochani.
Tak, dostałam klucz, słuchajcie, od mojego widza. Dzeejzi dostał dwa klucze, bo chyba to się tak dostaje, tak? Że chyba dwa klucze. I jeden postanowił oddać mnie, z czego bardzo, bardzo się cieszę i bardzo mu dziękuję. Także mam okazję, tak, <laughs> mam okazję pograć.
Nie ma za co.
I oczywiście to jest wersja beta, jak wiecie, jest tutaj jeszcze masa błędów, nie wszystko jest dopracowane, ale już powiem wam, że chwilkę tutaj razem pograliśmy i po prostu jest super, szczególnie duchy, prawda? <laughs> Już tutaj <laughs> sprawdzaliśmy, co wam za chwileczkę pokażę. Ale słuchajcie, pierwsze co, mapę mamy na M, zaraz wam pokażę, nie na tabie jak zawsze, tylko na M. I jak widzicie, tutaj jestem ja, tutaj jest Dzeejzi, ogólnie wszystko widać. I jeżeli odejdziemy, powiedzmy, kawałeczek, o, widzicie, od siebie, proszę, mamy ikonkę tutaj naszego partnera z gry, także tak to wygląda. No i co, ogólnie słuchajcie, jest tak jak w normalnej grze, razem sobie możemy ścinać drzewa, tak, możemy, nie wiem, sobie coś przekazywać, proszę bardzo, o, dam ci mięsko, proszę, widzicie, możemy się dzielić jedzeniem, możemy się dzielić zasobami, a tak to cała reszta ogólnie wygląda tak samo. Przed chwilą właśnie były psy, jeden przyszedł, siódmy dzień co prawda, ale przyszedł jeden. Także malutki obozik <laughs> tutaj mamy. I no, powiem wam, że jak na początku to wygląda super. Naprawdę świetnie. I chyba jest tak, bo ja się tutaj pytałam Dzeejziego o zapisy, to mówię, że mnie się jakby zapisuje, tak? Bo ja założyłam jakby serwer, bo możemy założyć swój, możemy go hostować, możemy dołączyć do innych, no tylko wiadomo, że tam jest większość zagranicznych osób i możemy sobie ustawić na ile osób, czy na jedną, czy na dwie, czy na trzy, czy na
Maksymalnie jest do 4 osób.
cztery. Cztery chyba.
No i jeśli chodzi o zapisy, to tylko tobie się zapisuje.
Tak, ja jak hostuję serwer, bo ja sobie powiedzmy wzięłam jakby swój dla nas tylko dwójkę, ustawiłam sobie na dwie osoby, żeby nikt nie wchodził, ale to również możemy sobie ustawić, ja wam na końcu pokażę całe to menu, możemy sobie ustawić, czy po prostu ktoś może dołączyć, czy nie może dołączyć. Tu możemy sobie też ustawić, czy możemy walczyć między sobą, prawda? Czy po prostu współpracujemy. Także jest masa tego.
I tak jak mówię, no tak jak na początku ogólnie jest wszystko tak samo. Tutaj nawet Chestera znalazłam, <laughs> słuchajcie. Także spokojnie. Nie wiem, jak jest z gigantami. Czy tutaj już są giganty?
Są. To jest normalnie tak jak w podstawce.
Są?
Tylko że no.
Jak w podstawce, to czyli chyba tylko jelenia cyklop, tak?
Nie, to jest wszystko. Gigant to już wszystko.
Jak w DLC, jak już w panowaniu gigantów.
Tylko że tak.
Aha.
Tak, tylko że niektóre są na razie wprowadzone, ale będą.
Wiadomo, no to jest wersja beta, tak? Także tak jak mówię, no nie wszystko jeszcze działa. I słuchajcie, nie działa, słuchajcie, pauza. Ja zrobię sobie teoretycznie escape zrobiłam, tak? Ale pauza niestety nie działa, <laughs> bo ja tak zostawiłam raz i zginęłam po prostu. Także pauza na razie jeszcze niestety nie działa. Ale zapis, tak jak tutaj Dzeejzi mówił, mnie się jakby zapisuje, więc gdy ja wejdę, to będę w tym samym momencie, a powiedzmy Dzeejzi może do mnie dołączy, czy ktoś tam inny, tak?
No, jak do ciebie dołączę, to wtedy mi te moje rzeczy przywraca. Tak, no.
Aha.
Przynajmniej tak widziałem.
Czekaj, to jest chyba twój plecak, tak? To... Nie, co ty miałeś w plecaku? Kwiatki, dobra, to tamten jest twój plecak. Bo ja tutaj zmieniłam na zbroję, bo mówię, był pies, jeden przyszedł pies. Bo niestety mody tutaj jeszcze też nie działają. Aha, i do wyboru mamy tak, Wilsona, nie? Willow, Robocik był,
Matematyczka i coś tam jeszcze.
bibliotekarka. Nie ma na pewno Wendy, nie ma tego Wolfganga.
Wolfganga, nie ma Maxwella.
Tak, i nie ma no tego Bobra. <laughs> Jezu, jak on miał na imię, zapomniałam.
Jakiego bobra?
Co się w Bobra zamienia, no.
Wolfgang to jest bobr.
Nie, nie, Wolfgang to jest ten, co dużo je. Ten bóbr.
No i wtedy się zamienia w tego bobra.
Nie, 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 to nie jest Wolfgang, on się inaczej nazywa. No dobra, nieważne, w każdym razie na pewno.
Dobra, nieważne, ogarniemy to w następnym może odcinku. Nie wiem, zobaczymy.
No, jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało, albo, no mówię, ja wam jeszcze pokażę na koniec to menu. To właśnie to, o, właśnie tam będzie, jakie osoby są, tak? Jak tam twój głód? Bo miałeś nie jeść, bo masz zginąć. <laughs>
Mam stówę, ale spokojnie. Damy radę.
Bo chcemy wam pokazać, jak tutaj...
Poczekaj, poczekaj, chodź tu. Zabierz ode mnie to wszystko, co ja mam.
Dobra.
Tylko jeszcze siekierkę zostawię. O, dobra, zjadłem mięso tego, to także mnie zraniło, także jest okej.
Chyba że podejdziemy do jakiejś może pszczół. O, czekaj, tam są pająki. Chodź.
Czekaj. Dobra, wyrzuciłem wszystko, co mam. Gdzie są? Dobra, idę za tobą.
Chodź za mną.
A i przepraszam za mój głos, jestem trochę chory.
Dobra.
Tu.
Ale ty biegniesz.
Tak, i możemy sobie ustawić tutaj też świat, czy chcemy czegoś więcej, czy mniej. Tu jest, tu są, o, tu, atakuj, podejdź do pająków, to cię szybko zabiją. <laughs> I zobaczycie, jak jest z duchem, po prostu super to wygląda.
Ale chyba namierzyłaś ten...
Nie, nie mamy.
Bleh, zdechnąłem.
Niestety nie, o, proszę bardzo, i mamy ducha. <laughs> Jak Wilson, patrzcie, ma ten. Ja myślę, że na koniec ja też się zabiję, żeby pokazać ogólnie, jak to z tymi statami tutaj wszystko wygląda. Czekaj, szkoda, że tu nie mamy tej wioski świnek, no nie? Bo słuchajcie, jak się podejdzie do świń... A tu jest, chodź, blisko jest. To duch może zamieniać świnie w świniołaka, słuchajcie. Po prostu super. Czekaj, czekaj, czekaj. Tędy, tędy, chodź.
Okej. Ja sobie
Ja na koniec też się zabiję i wam pokażę. I teraz, żeby Dzeejzi wrócił do Wilsona z powrotem, no to musimy znaleźć ten ołtarz odrodzenia, tak? Bo tak jak teraz go znajdziemy, no my już niestety <laughs> tutaj dwa razy próbowaliśmy, już mamy wykorzystane. O, są świnie. Czekajcie, Dzeejzi wam pokaże, <laughs> jak to wygląda.
Taś, taś.
Patrzcie! Przemienia się w świniołaka. <laughs> Super po prostu. Oni je też jakby straszy, widzicie, teraz biegają takie spanikowane. Także wygląda to naprawdę świetnie. I on, ty chyba teraz nie masz żadnych tutaj statów, głodu ani nic, prawda?
Nie. Nie mam nic.
No właśnie. Ja wam na koniec też to pokażę. I teraz mówię, tak, żeby on się odrodził, to musimy znaleźć ten ołtarz odrodzenia, bo tak normalnie jak go znajdziemy, to nie możemy sobie kliknąć i go aktywować jak normalnie w grze mamy do tej pory, tylko właśnie jak już zginiemy, jesteśmy duchem, to wtedy klikamy w ten ołtarz i po prostu się odradzamy jako postać, którą zaczęliśmy. Tak to wygląda. Niestety mieliśmy dwa ołtarze, ale je wykorzystaliśmy. Także no nie pokażę wam tego za bardzo. Ale tak to wygląda. Dobra, to myślę, że teraz ja...
Co to jest headstone? To jest jakiś nagrobek, czy co?
Gdzie?
No tutaj obok ciebie są takie nagrobki.
To jest grób. Tutaj możemy go wykopać łopatą i tam mamy różne itemki. Dobra, zginęłam. I uwaga. <gasps> Patrzcie, jaki fajny duch. Wow. To ja mogę też normalnie...
Możesz, ale tego nie zbierzesz.
A, widzicie, ale to możemy pomagać jakby naszej drugiej postaci, prawda? Z którą gramy. Ale tego drzewa na przykład już nie możemy, nie. A na przykład jagody? Ja jeszcze duchem nie byłam, także... A co to znaczy, jak one się tak podświetlą? Ciekawe, nie?
To znaczy, że jak na przykład świnia je zbierze albo indyk, to ginie.
Tak?
Tylko że to trwa mało czasu, nie?
Patrzcie. Super to wygląda. No i możemy zamieniać właśnie świnki. Na pewno jest tu jeszcze sporo rzeczy, których nie ogarnęliśmy, bo mówię, no gramy na razie króciutko. Ale no już chciałam wam pokazać, tak, no bo jestem strasznie szczęśliwa, że mam ten klucz, naprawdę i nadal w to nie wierzę. I jak już część osób na Steamie zauważyła, wszyscy pisali skąd mam, skąd mam, ja właśnie dostałam od Dzeejziego jeden klucz. Więcej nie mam, ja sama nie dostałam. Także Dzeejzi jest wielkim szczęściarzem, naprawdę. Ale z tego co wiem, to te klucze są cały czas rozlosowywane, one są losowo. No i przyjdzie taki czas, że i wszyscy dostaną te klucze, prawda?
Tak. <laughs> Naturalnie.
Tak, no ale jak na razie, no są to wybrane po prostu losowo osoby, które mogą sobie już potestować. Ja dzięki Dzeejziemu mam to szczęście, że mogę sobie potestować, z czego bardzo się cieszę. A jak to jest nocą, słuchaj?
Normalnie idziesz i ten, tylko że nie możesz nikogo nawiedzić, bo się kryją, nie?
Aha, ale nie zginiesz ogólnie, co nie? A tu coś mogę z O, możemy pszczoły, patrzcie, wywabić.
Nie.
O, i one sobie lecą i wtedy na przykład druga postać może rozwalać ul. Patrz. Super to jest.
Jak są nawiedzone, to one nie wejdą do środka, o.
A, widzicie? Czyli nawet całkiem fajnie, jeżeli jedna osoba jest duchem, a druga normalna, bo tamta nam pomaga, tak? I ona nie zginie, jak widzicie, bo jak widzicie, nie mam żadnych tutaj statów.
Tak.
Także słuchajcie, całkiem okej. Tak jak mówię, no możemy grać 4 osoby, no niestety nie mamy tego ołtarza. O, patrzcie.
Co?
Czyli jak jesteśmy duchem, to mi tutaj jakby nie odkrywa tej mapy. No, to pewno są jeszcze błędy, które na...
To tak jest. Nie pokażę ci mapy, jak jesteś umarlakiem, nie?
A, to tak jest normalnie.
No, już zdążyłem trochę rzeczy ogarnąć. I na chwilkę ZW, ja mam ten, no.
Mhm. No, także jak widzicie, tak to wygląda. No, <laughs> u Dzeejziego jest rodzinka, także na chwilkę się musi wyciszyć. Ale no o, no faktycznie nie ma tego. To czyli jak jesteśmy tylko normalną postacią. Widzicie, no my tutaj gramy dopiero, no nie wiem, no nie tak długo. Także jeszcze nie ogarnęliśmy wszystkiego, tak? No ale już po prostu choćby te początki chciałam wam pokazać, bo wszyscy są na pewno strasznie ciekawi, jak to wygląda. I teraz mówię, <clears throat> musimy znaleźć ołtarz odrodzenia, żeby...
No, właśnie opcjonowałem tą opcję.
No, nie da się.
Nie, nie korzystaj z tego lepiej.
<laughs> Ale nie da się, bo chciałam zobaczyć, czy się da ogólnie.
Ale nie, i ostrzegam, bo jak się skorzysta z tego, nie?
No.
Z tego robaka, to zabiera więcej z tego wszystkiego, co Było w podstawce dwa razy więcej.
Tunelu robaka, no.
No i ten. I wywala cię nie w dowolne miejsce, tylko w byle jakie. No i ja już to próbowałem i wywaliło mnie w stado psów.
Mhm. O, serio?
I nie opcjonuję tego korzystać. Naprawdę.
No proszę. To nawet nie wiedziałam, że tak to wygląda. Ale wiecie co, chciałam iść do jakiegoś grobu i zobaczyć, czy wyszły inne duchy.
No,
Tu mamy blisko groby, także jeszcze to zobaczymy. Jest masa rzeczy do sprawdzenia i słuchajcie, aktualizacje są codziennie. Także oni codziennie coś tutaj wprowadzają, także no widać, że pracują nad tym. Bo tak jak mówię, no codziennie na Steamie jest, że jest aktualizacja. Także tak to wygląda. Czekaj. Tu jest gdzieś, czekaj, bo idę do grobu. <laughs> Bo chcę zobaczyć, bo jest pełnia. Świniołaki słyszymy. Oj, popełni. Ale świnie się zamieniły w świniołaki w każdym razie normalnie.
ja,
Dobrze, kochani, także myślę, że tyle na pierwszy raz wystarczy. Pokazaliśmy wam takie <laughs> najfajniejsze, najciekawsze rzeczy, które po prostu sami jak na razie odkryliśmy. Ale tak jak mówię, no ciągle tutaj nad tym pracują, to się może zmieniać. Także jeśli coś, to jeszcze oczywiście wam pokażę. Dobra, to ja się z wami żegnam. Był ze mną dzisiaj... No, <laughs> tak.
Dzeejzi,
I jeszcze raz bardzo dziękuję za klucz. Pa, pa.
nie ma za co, nie ma sprawy. Do widzenia. Trzymajcie się, na razie.
I tak jak obiecałam, jeszcze na koniec pokażę wam tutaj to główne menu, jak to wszystko wygląda. Tak, mamy tutaj <laughs> akurat dwóch Wilsonów, chociaż ostatnio chyba miałam jakieś inne osoby, no ale to zresztą nie ma znaczenia. Closed beta, tutaj mamy opcje, tak jak normalnie mamy w grze. Tutaj mamy nasze statystyki, tutaj jest ta bibliotekarka, co ja sobie weszłam sama jeszcze zobaczyć, jak to wygląda. A tu jest właśnie teraz ta Willą, którą grałam. Tutaj mamy ile dni przeżyłam. Śmierć, co mnie zabiło, że pająki, jak widzicie, tutaj jest <laughs> nazwa mojego serwera. Także tutaj mamy takie statystyki. A jeżeli chcemy sobie pograć, to wchodzimy tutaj w Play Online. I jak widzicie, tutaj mamy dostępne serwery, które już ktoś tam gdzieś założył. I możecie sobie zobaczyć, że na przykład tutaj mamy zablokowane, tutaj są akurat jest ustawione na dwie osoby, widzicie, może być na 4, na 3, maksymalnie są 4 osoby. Tutaj są pingi podane. I tu widzicie, mamy ustawione, tu sobie wybieramy wszystko, jak chcemy, żeby to było ustawione. Tak jak widzicie, tutaj możemy sobie ustawić, że możemy się zabijać. Tutaj mamy jakieś właśnie hasło chronione, gdzie wtedy nikt nie może nam wejść.
Tutaj widzicie, mamy takie opcje, które możemy sobie poustawiać. A jeżeli chcemy sobie sami założyć serwer, to wchodzimy tutaj w host server. Ja już tutaj nie będę wchodzić. Tam mamy po prostu, wybieramy sobie swoją nazwę, wpisujemy hasło, no i swoje IP oczywiście podajemy. No i wtedy powiedzmy, jeżeli sobie chcemy z kimś zabrać, to możemy albo zaprosić do gry, albo osoba po prostu wchodzi sobie tutaj, szuka nazwy mojego serwera, tak jak widzieliście, tam moje było Tula World, coś takiego, <laughs> Boże, już teraz nie pamiętam nawet, sama wymyślałam, a nie pamiętam. I wtedy robi sobie join, tak? Także tak to wygląda to główne menu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja jestem strasznie podekscytowana, pewnie to było słychać w moim głosie. I tak jak mówię, no jest to wersja beta, jest jeszcze tutaj masa błędów, sporo rzeczy jest nieskończonych. Ale no tak jak mówię, są codziennie aktualizacje, więc codziennie coś tutaj robią. I mówię, z tego co wiem, to te klucze są cały czas losowo rozsyłane, bo jak widzicie, ja na przykład nie dostałam, a tutaj mój widz dostał i mówię, i podzielił się ze mną, także jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo Dzeejzi dziękuję. I z racji tego, że klucz dostałam od niego, to ten pierwszy filmik taki pokazowy jest właśnie z nim. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja dziękuję za obejrzenie filmu i do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Pa, pa!